W nocy z 29 na 30 lipca, dokładnie o godzinie 23:24 i 52 sekundy czasu UTC, czyli tuż po 11 rano czasu lokalnego na Kamczatce, ziemia zatrzęsła się z siłą 8,8 w skali Richtera. Epicentrum znajdowało się około 120 km na południowy wschód od Petropawłowska-Kamczackiego, na głębokości niespełna 20 km w strefie subdukcji kurylsko-kamczackiej. Początkowe raporty amerykańskiej służby geologicznej USGS wskazywały magnitudę 8,0, jednak już w ciągu kilkunastu minut po analizie pełniejszych danych została ona skorygowana do 8,8, co jest typowe dla tak dużych wstrząsów, gdy początkowe algorytmy nie są w stanie od razu uchwycić pełnej energii zdarzenia. Zaledwie 9 dni wcześniej w tym samym rejonie odnotowano wstrząs o magnitudzie 7,4, a po głównym trzęsieniu w ciągu kilku dni zarejestrowano ponad 600 wstrząsów wtórnych, w tym jeden o sile 6,9. Mechanizm zdarzenia wskazuje na typ megathrust, gwałtowne przesunięcie płyty pacyficznej pod płytę północnoamerykańską. Według rosyjskich geofizyków południowa część półwyspu przesunęła się w wyniku tego wstrząsu o blisko 2 metry w kierunku południowo-wschodnim. Modele USGS pokazują skalę zjawiska. Obszar przesunięcia obejmował około 600 km długości i 200 km szerokości, a w najbardziej aktywnym fragmencie skały przemieściły się nawet o 14,5 metra w pionie. Średnie przemieszczenie wyniosło od 2,5 do 3 metrów. Tak potężny ruch skorupy ziemskiej natychmiast uruchomił systemy ostrzegania przed tsunami na całym Pacyfiku. Alarmy ogłoszono w Rosji, Japonii, na Hawajach, w Ameryce Północnej i Południowej oraz w wielu państwach Oceanii. Łącznie obejmowały one nawet 3 miliony osób, w tym blisko 2 miliony ewakuowanych w samej Japonii.